Ta sprawa wstrząsnęła całą Polską. Jedenastoletnia Patrycja zniknęła bez śladu, a każda godzina zwiększała strach i napięcie. Gdy zapadła noc, ruszył Child Alert. A następnego poranka doszło do zatrzymania. W jego mieszkaniu była poszukiwana dziewczynka. Czwartkowy poranek, piętnastego maja. Około godziny cztery zero zero funkcjonariusze policji dokonują zatrzymania dwudziestoczteroletniego mieszkańca Żor w województwie śląskim. Mężczyzna zostaje ujęty w miejscu pracy podczas nocnej zmiany. To efekt intensywnych działań śledczych po zgłoszeniu zaginięcia jedenastoletniej Patrycji z Dziewkowic. Co szokujące, dziewczynka została odnaleziona właśnie w mieszkaniu zatrzymanego mężczyzny. Zatrzymany został natychmiast przewieziony na Opolszczyznę, gdzie odbyło się jego pierwsze przesłuchanie. Policja informuje, że cały czas kompletowane są materiały procesowe, które zostaną przekazane prokuraturze. Śledczy mają czterdzieści osiem godzin na podjęcie dalszych kroków, w tym postawienie zarzutów. Na ten moment oficjalnie nie wiadomo, jakie konsekwencje grożą zatrzymanemu, ale decyzje w tej sprawie zapadną nie wcześniej niż szesnastego maja po południu. Jak podkreśla kom Agnieszka Żyłka, rzeczniczka Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu, mnóstwo rzeczy trzeba wykonać, żeby przygotować materiał procesowy. Czynności cały czas trwają. Zaginięcie Patrycji wywołało natychmiastową reakcję służb. Uruchomiono procedurę Child Alert, która w Polsce stosowana jest tylko w wyjątkowych przypadkach. Do akcji włączyła się nie tylko policja z wielu województw, ale również funkcjonariusze z Czech. Przeczesywano lasy, ogródki działkowe, dworce kolejowe i centra handlowe. Psy tropiące pracowały bez przerwy przez kilkanaście godzin. Dziewczynka została odnaleziona po niespełna trzydziestu godzinach. Teraz śledczy próbują odpowiedzieć na najważniejsze pytanie, kim był dla niej dwudziestoczteroletni mężczyzna. Jak doszło do ich poznania? Co wydarzyło się między zniknięciem a odnalezieniem? Czy był to przypadek, czy coś znacznie bardziej niepokojącego? Ta historia jeszcze się nie skończyła. Wkrótce poznamy szczegóły i decyzję prokuratury. Jeśli chcesz być na bieżąco z tą sprawą, subskrybuj kanał, zostaw komentarz i daj znać, co twoim zdaniem naprawdę wydarzyło się między Patrycją a dorosłym mężczyzną.